Zaczęło się rok temu, gdy odkopano podczas prac remontowych hełm z czasów drugiej wojny światowej. Wówczas na plac budowy wkroczyli archeolodzy. Poszerzona aleja miała być gotowa do sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak co chwilę archeolodzy wpadali na kolejne pozostałości po naszych przodkach. Te skóry znaleźli zaledwie wczoraj.
Są pozostałościami zapewne po części odpadów z pracowni kuśnierskiej jakiejś, po części po prostu śmieci wyrzuconych.
Przez Pilan w późnym średniowieczu. Znaleźli pamiątki po potopie szwedzkim, naczynia różnego rodzaju, odcisk ozdobny czy ołowiany odcisk pieczęci. Znaleźli też trzy studnie. Jedna z połowy dziewiętnastego wieku, którą porzucono po wybudowaniu wodociągów, druga starsza, bo z lat trzydziestych osiemnastego wieku, a trzecia najstarsza. Tu na wyniki badań drewnianej konstrukcji przyjdzie nam poczekać jeszcze kilka miesięcy. Ten plac został wytyczony w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku po wielkim pożarze miasta.
Wydawałoby się, że dopiero od tego momentu e, tam zaczyna się osadnictwo, powstają e, domy pilskich mieszczan, a tutaj w oparciu o te wykopaliska wygląda na to, że to osadnictwo tam było już wcześniej.
W dodatku Piłę zamieszkiwali wyspecjalizowani rzemieślnicy.
Dla mnie największym zaskoczeniem było odkrycie pozostałości warsztatów garncarskich czy warsztatu garncarskiego, którego produkcja była tak wysokiej jakości, że śmiało można by ją wrzucić w szeroki nurt renesansu.
Istnienie tych warsztatów było bardziej rozpowszechnione niż do tej pory się wydawało. Musiał być więc też rynek zbytu na taką ceramikę wysokiej jakości.
Ilość tych elit, także finansowych, bo to tak trzeba na to spojrzeć w tamtych czasach, musiała być znacznie większa, niż by się wydawało.
Opracowywanie wszystkich artefaktów potrwa wiele miesięcy, ale to pozwoli naukowcom określić już bez większych wątpliwości, od kiedy na tym terenie istniało osadnictwo.